No dzień dobry, nagrywam głupi filmik, jak sobie poradzić w trudnej sytuacji. Na przykład zdechł akumulator, no po prostu nie da się odpalić, nie mamy kabli, nie mamy startera, nie mamy nic, mamy tylko podnośnik, linę do holowania e, i porady z internetu. A więc robimy tak, podnosimy przednie koło, jedno przednie koło do góry, tak żeby nie miało kontaktu z ziemią. Przekręcamy kluczyk w stacyjce, żeby był włączony wszystkie tam prąd i tak dalej, wiadomo, rozrusznik nie chodzi. Auto podniesione, wrzucamy drugi bieg, zaciągamy ręczny, żeby tylnie koła hamowały w razie czego. I tak, drugi bieg, a ja zaczynam obwijać, owijać wokół opony linę, żeby użyć jej jak rozrusznika. Kawał liny. Zakładamy w bieżnik tutaj, żeby dobrze weszło, żeby miało tarcie. Owijamy ze dwa, trzy razy. Raz, dwa, trzy. Dobra, jest kilka razy owinięte, jest na dwójce. Włączony zapłon, chwytamy mocno i uwaga. Auto odpaliło. Silnik się kręci i takie tam kółko. I teraz po prostu wrzucamy luz i opuszczamy auto i już będzie jeździło. Dzięki za uwagę.